Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, jestem Ola i w dzisiejszym odcinku spędzicie ze mną mój poranek. A przy okazji odpowiem na pytania zadane przez moich widzów na moim Instagramie, więc jeżeli macie ochotę, to możecie wpadać na mojego Instagrama. Jeżeli będzie kolejna akcja, gdzie będziecie mogli zadawać mi pytanka, to może akurat właśnie Twoje pytanie wybiorę. Zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, to możecie zasubskrybować mój kanał, będę Wam bardzo wdzięczna za każdą subskrypcję i zostawić łapeczki w górę. Więc od razu zabieramy się za odpowiadanie na pytanka, nie zwracajcie uwagi na moje pieski, ale yy, jest poranek i one naprawdę tak codziennie robią. Pierwszym pytankiem było, czy noszę soczewki. Więc e, pierwsze co robię po przebudzeniu, to założenie albo soczewek, albo okularów, bo bez tego mój świat by był totalnie zamazany, bo mam dużą wadę wzroku. Jak już wstaniemy, to idziemy od razu wypuścić pieski na ogród, ze względu, nie, że nie zawsze mamy czas, żeby od razu z nimi wyjść na spacer. I dzisiaj już tego nie robię, bo y, Paweł ich wypuścił wcześniej. Teraz ja lecę się wykąpać, także widzimy się za chwilkę. Ja jestem już wykąpana, ogarnięta w miarę, teraz robię sobie szybki make-up i zaraz przyjdzie do mnie Paweł i odpowiemy razem na jedno pytanie.
Co chciałaś? Bo chciałaś coś.
Chciałam się zapytać, czy po daily na twoim kanale będzie przerwa od nagrywania u ciebie albo u mnie?
Mhm. Tak. Przez miesiąc zarobiliśmy tyle hajsu, że będzie przez miesiąc. Nie no, żartuję. Nie, nie będzie przerwy w żadnym wypadku. Yy, u mnie będą filmy co trzy dni, u Oli dwa razy w tygodniu.
Tak.
Będzie tak samo jak było w październiku, bo w listopadzie trochę zwiększyliśmy częstotliwość ze względu na to, że chcieliśmy przed daily jakby się przygotować i były co dwa dni filmy
Tak, żeby nie było takiego przeskoku z trzech dni na ogóle codziennie.
na daily, dlatego były co dwa dni, potem było daily, no i teraz będzie znowu co trzeci dzień film. Mogę iść?
Tak, możesz iść. <laughs> Dziękuję.
Później może wpadnę.
Teraz pytanie do mnie odnośnie mojego kanału na YouTubie. Kacper się zapytał, jakie masz dalsze plany odnośnie swojego kanału. Więc szczerze mówiąc, nie mam jakiegoś konkretnego planu na to, co będę nagrywać. Wiem, że na pewno będę wrzucać filmy dwa razy w tygodniu. Chcę tak sobie popróbować, co będzie wam się bardziej podobało, co mi się będzie bardziej podobało nagrywać, więc dlatego zobaczymy, co przyniesie czas. Ja kończę swój makijaż i zobaczymy się dosłownie za trzy minutki. Jestem już gotowa, mieliśmy iść najpierw na spacerek z pieskami, ale przypomniało mi się, że jest coś takiego jak godziny dla seniora, więc mam pół godziny, żeby przygotować nam rzeczy na śniadanie. Dlatego będziemy zaraz jechać do sklepu. Pawciu, szybkie pytanko, teraz nie od widza, tylko ode mnie.
Mhm.
Co byś chciał na śniadanie?
Bułeczki.
Bułeczki z czym?
Z szyneczką.
Z szyneczką, z serkiem?
Z szyneczką bułeczki.
Więc my teraz lecimy do auta. Ukradłam Pawłowi auto, mam nadzieję, że nie będzie na mnie zły. <laughs> Dzisiaj mam bardzo mało czasu i bardzo napięty grafik ze względu na to, że w tym roku my robimy Wigilię i ten film jest nagrywany dzień przed Wigilią, czyli dwudziestego trzeciego grudnia. Jak przeprowadziliśmy się z Pawłem do naszego domu, w którym teraz mieszkamy, stwierdziliśmy, że jest na tyle duży, że jesteśmy w stanie pomieścić tam nasze rodziny, czyli moich rodziców i Pawła rodziców. Dlatego tak właśnie się stanie w tym roku. I dzisiaj muszę wszystko ugotować, posprzątać, więc dzisiaj czeka mnie bardzo dużo pracy. Zanim pójdę do sklepu, odpowiem na kolejne pytanie. A kolejne pytanie to, jakie macie plany na najbliższy rok? My z Pawłem jesteśmy osobami bardzo spontanicznymi i nauczyliśmy się, że nasze życie wychodzi lepiej, jak jesteśmy spontaniczni, niż jak coś planujemy. Zaplanowaliśmy i długo czekaliśmy na wyjazd do Poznania i po trzech miesiącach stwierdziliśmy, że jednak to nie jest to i wróciliśmy do Trójmiasta. Nie planujemy nic na przyszły rok, wiemy, że na pewno chcielibyśmy prowadzić dalej nasze kanały, rozwijać się w tym i mamy kilka planów na pierwszy, powiedzmy, dwa trzy miesiące, ale o tym dowiecie się w swoim czasie, ale jakoś dalej w przyszłość nie planujemy. I podjeżdżając do sklepu zobaczyłam, że kolejka jest aż na zewnątrz, więc na pewno zakupy zajmą mi jakiś czas. Jest dziewiąta pięćdziesiąt osiem i udało mi się na styk wszystko kupić. Teraz pod sklepem jest kolejka na dwadzieścia osób i właśnie zaczęły się godziny seniora, więc na spokojnie możemy jechać do domku. Zakupy przyniesione i zanim pójdziemy z pieskami na spacer, to odpowiemy na kolejne pytanie. A to pytanie zadała Hania. Czemu Ola odpisuje częściej swoim widzom niż Paweł? Więc ze względu na to, że Paweł ma dużo więcej pracy ode mnie, prowadzi aktualnie trzy kanały, streamuje i na głównym kanale ma jednak większą częstotliwość niż ja na moim kanale. Ja osobiście staram się odpowiadać na większość takich sensownych wiadomości od moich widzów, bo jednak dla mnie jest bardzo ważna więź z moimi widzami. Byłam przed chwilą z pieskami na spacerze i chciałam wam nagrać i Skipper wpadł w błoto. Zobaczcie, jak on wygląda. On jest czarny. Także szybko wróciłam do domu i nic nie nagrałam, a teraz muszę go pilnie wykąpać.
No powiem tak, Ola się troszkę wkurzyła na niego.
No stój! Skipper!
Wykąpać tego psa to jest naprawdę komedia. Dlatego korzystając z okazji, że tam się dzieje to aktualnie, ja postaram się wam odpowiedzieć na dwa pytanka szybkie. Diabeł zapytał, czy mieliśmy kiedyś plan wybudować swój wymarzony dom. Mieliśmy taki plan, aczkolwiek szczerze, wolałbym mieszkać w mieszkaniu na dzień dzisiejszy.
O!
Ała. Mieszkanie w domu równa się więcej obowiązków i w sumie brak mi trochę cywilizacji. A Ola, ty byś chciała wymarzony dom?
Ja bym chciała to, co ty byś chciał.
Aha, okej.
Dobrze o tym wiesz.
No, czyli mieszkanko. Czy szukamy nowego pracownika?
To pytanie na pewno się pojawiło po ostatnim odcinku u Pawła, jak, <laughs> jak kupił prezent swojemu pracownikowi.
Tak, bo... Czy szukamy nowego pracownika? Na razie nie.
Na razie, no może za jakiś czas.
Może za jakiś czas. Może za jakiś czas.
<laughs>
A tymczasem weź ogarnij tego szczura.
Tragedia z nim. On wpadł w taki szał, jak wpadł w to błoto, że nie mogłam ich ogarnąć, kamera mi wypadła prawie z ręki.
Jeszcze ten chce się teraz bawić.
Teraz pytanko do mnie i do Pawła.
Co tam się dzieje?
Jak sobie radzimy z daily?
Jak sobie radzimy z daily? <laughs> Ja, czekaj, czekaj, zaraz, zaraz wam odpowiem.
Także
Patrzcie, co tu się dzieje lepiej. Za każdym razem, jak się ich wykąpię, to jest to samo.
radzimy sobie tak, że śpimy po dwie trzy godziny dziennie.
Znaczy, prawda jest taka, że przez to, że były święta, plus przez to, że otworzyliśmy twój kanał i tak dalej, dodatkowo ja streamuję, średnio było. W sensie, samo nagrywanie było super.
Dawaliśmy radę. Na początku było super, byliśmy zorganizowani.
No.
Teraz jest już ciężko.
No, jest ciężko, sam motyw nagrywania jest super, aczkolwiek to, co się robi od backstage'u, to za dużo jednak.
Tak.
Za dużo.
Robię nam śniadanko, w międzyczasie odpowiem na kilka pytań. Paulina się zapytała, czy to, że mamy pieski, zmieniło nasze życie w jakimś tam stopniu. Nasze życie zmieniło się bardzo, odkąd mamy pieski i posiadanie piesków nauczyło nas przede wszystkim odpowiedzialności, której wydaje mi się, że nie mieliśmy wcześniej. Trzeba jednak z tymi pieskami wychodzić regularnie, karmić, opiekować się nimi, a tak naprawdę jak mieliśmy psy wcześniej, u, jak mieszkaliśmy z rodzicami, czy ja mieszkałam z dziadkami, to tak naprawdę wszystkie te czynności robili za nas rodzice, dziadkowie i my byliśmy tylko do zabawy. Więc dopiero teraz poczuliśmy, co to znaczy tak naprawdę mieć pieski. Co byśmy robili, gdyby nie YouTube? Ja na pewno pracowałabym w salonie kosmetycznym, bo przed pracą na YouTubie pracowałam jako kosmetyczka I robiłam paznokcie, więc to na pewno byłby zawód, który bym wykonywała. A Paweł to szczerze mówiąc nie wiem, on co chwilę ma jakieś nowe pomysły na siebie i na pewno robiłby coś kreatywnego, ale szczerze mówiąc ciężko mi określić, co by robił, bo u niego wszystko się zmienia z dnia na dzień. Jak już jesteśmy w kuchni, takie pytanie trochę tematyczne. Skoro Paweł ulubioną kuchnią jest meksykańska, to jaką jest moja? Po naszych wakacjach w Mediolanie zdecydowanie moją ulubioną kuchnią jest kuchnia włoska. To już na pewno się nigdy nie zmieni.
Dziwnie tutaj jest śniadanie, <laughs> tak od tej strony. W ogóle ciekawostka, ja mam fazę na przecier pomidorowy i do wszystkiego jem przecier pomidorowy.
Od zawsze.
Do kanapek, do, do, do wszystkiego.
Od zawsze. Do pizzy!
Nawet, no do pizzy nawet mogę jeść.
Jak poznałam Pawła, to byłam w szoku, bo ja nigdy nie jadam przecieru pomidorowego.
Ja kocham.
Czy macie czasem takie dni, że chcecie zniknąć z internetu? Są takie dni, nie?
Są takie dni. Kiedy najbardziej?
Kiedy najbardziej?
Według ciebie.
Dobra, jak idę taka totalnie nieogarnięta, taka totalnie zajechana po ciężkiej na przykład nieprzespanej nocy, bo pracowaliśmy i nagle podchodzi do mnie widz albo robi mi zdjęcia z ukrycia.
Dokładnie. To jest najgorsze w ogóle.
To jest najgorsze.
Nigdy tego nie róbcie. Już lepiej podejdźcie, naprawdę, niezależnie od tego, co robimy.
No. Albo robią zdjęcia z ukrycia, jak jemy. No to na, na pewno super są miny na tych <laughs> zdjęciach.
No, to jest, to jest tragedia. Tak, także no, to, to u mnie to samo. To dokładnie tak samo to wygląda.
Ktoś się zapytał, czy Paweł planuje ci się oświadczyć? I proszę pozdrówcie Tymka, mojego brata. Pozdrawiamy Tymka.
Zamierza? Kiedy? Tego nie powiem, bo jest tutaj ta oto kobieta obok mnie. Patrz go! Patrz go!
Utknął.
Skipper!
Skipper nauczył się wskakiwać na kanapę.
Tak, i czasem zawiśnie w połowie. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Czy Paweł woli cię w tych włosach, czy w brązowych?
W tych. Ewidentnie. Nie wiem, lepiej, ładniej wyglądasz. Bardziej ci pasują.
No. Czyli pytanie też było, czy zamierzam zmienić kolor włosów. Na razie nie mam, bo Paweł mi nie pozwala. <laughs>
Znaczy, to nie jest tak, że ci nie pozwalam. Nie mów tak, bo zabrzmi dziwnie. Po prostu, no, no nie, no. Na razie nie.
Czy Ola będzie miała auto swoich marzeń w następnym roku? W następnym roku na pewno nie, bo y, leasing za moje auto kończy się za półtorej roku, więc y, jeśli będę zmieniać auto, to na pewno za półtorej roku. Ale czy to będzie auto moich marzeń? Nie wiem, kiedyś może będzie, ale na razie nie jestem w stanie tego określić. Było też bardzo dużo pytań o Citroxa i Natalię, kiedy się poznaliśmy i jak się poznaliśmy. Poznaliśmy się w zeszłym roku w Sylwestra dokładnie i to było nasze pierwsze spotkanie, jechaliśmy razem na imprezę do Warszawy. Olek zapytał się, co je Skipper. Skipper je wszystko, dosłownie wszystko. Są takie dni, gdzie jest super fajny i, i kochany, a są takie dni, gdzie jest bardzo niegrzeczny. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że Skipper prawdopodobnie jest chory trochę, dlatego też może mieć takie zachowanie, a nie inne. Idziemy dopiero do weterynarza za trzy dni. Jak widzicie ten film, to za trzy dni i wtedy będziemy mogli powiedzieć wam trochę więcej. Było też sporo pytań o to, gdzie mieszkałam za małego, bo y, wiele razy wspominałam, że mieszkałam w Anglii. Mieszkałam dokładnie w Londynie przez osiem lat. I jeszcze były pytania o nasze papugi. Czemu ich w ogóle nie pokazujemy i, i czy są dalej z nami. Więc jak możecie zauważyć i na pewno słyszeliście w tym odcinku i w niejednym, że papugi dalej są z nami i są zdrowe i szczęśliwe. Kochanie, Trzeba odpowiedzieć na trzy ostatnie pytania.
Tak? Okej.
Jesteś gotowy?
Dawaj, słucham cię.
Pytanie bardziej do ciebie niż do mnie.
Okej.
Czy będziecie tuningować Merolka?
Generalnie na Mercedesa mam leasing i zastanawiam się, co będzie za te dwa lata, czy go wykupię, czy nie. Generalnie mam plan go wykupić, bo to już jest taki mój docelowy samochód, jednak nie wiem, co się stanie przez najbliższe dwa lata.
Tak jak już wspominałam, my żyjemy spontanicznie, u nas życie się zmienia z dnia na dzień.
Tak, dokładnie. Dlatego ciężko mi jest określić, tak bym sobie porobił jakieś wydechy i tak dalej, ale no nie robię tego póki co, bo nie wiem, co będę robił dalej z autem.
Pytanie bardziej do mnie. Czy jestem dumna ze swojego chłopaka? Więc jestem dumna bardzo z tego, co osiągnąłeś i, i że dalej próbujesz.
Osiągnęliśmy.
No, no z jednej strony tak. Oni tak będą biegać cały czas, dopóki skipper nie wyschnie.
Patrz, co z tym komputerem oni zrobili. Któryś z nich wpadł w komputer i ten komputer stoi trochę krzywo. Chłopaki, ja wiem, że szukasz ratunku u mnie, ale mimo wszystko ja nie mogę.
Kontynuując, jestem najbardziej dumna z tego, że mimo tego, że osiągnąłeś już tak wiele, nie stajesz w miejscu i chcesz być coraz lepszym i próbujesz coraz, in, coraz nowszych, innych rzeczy i, i to w tobie kocham najbardziej.
Tak, kontynuuj. O.
Mm. Ostatnie pytanko.
No dawaj.
Czy zamierzamy się przeprowadzić?
Być może zastanawiamy się nad tym, tak jak wcześniej wspominałem, cywilizacja.
Zastanawiamy się.
Brakuje mi cywilizacji.
Tak. Jednak ten dom jest troszeczkę za duży jak dla nas.
No, niepotrzebne nam jest tyle powierzchni, ciężko jest to posprzątać. Droższe jest to w utrzymaniu też między innymi, nie? Zobaczymy.
Może, może.
Pomyślimy, zobaczymy.
<laughs> Dobra, i to by było na tyle. To są wszystkie pytanka do nas.
A.
No to co?
Subskrybujcie kanał po więcej.
Tak, wpadajcie na nasze Instagramy, linki macie w opisie i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa!
Cześć!